Witamy w Oplu. Nazywam się Andrzej Remer, jestem pracownikiem firmy MM Cars. Zajmuję się sprzedażą samochodów nowych. Chciałem Państwu zaprezentować nasz najnowszy samochód, jakim jest Opel Astra Model 6. Nowa Astra wjeżdża w zupełnie nową erę. Oferuje zaawansowany układ hybrydowy typu plug-in i nadal jest dostępna z silnikiem benzynowym lub diesla. Muskularne profile, wyraziste linie nadwozia nadają nowej Astrze sportową, mocną sylwetkę. To ona sprawia, że Astra wyróżnia się w tłumie. Nowoczesne oblicze marki to jednolity przedni panel Opel Vizor, tworzący osłonę reflektorów, świateł do jazdy dziennej oraz kamer i czujników. Mocne wizualne, wyróżniające się elementy, jak czarny dach czy panoramiczne okno dachowe, zmieniają Astrę wedle Twoich upodobań. Minimalistyczna, w pełni cyfrowa deska rozdzielcza Pure Panel z 10-calowym ekranem dotykowym i 10-calowym wyświetlaczem wskaźników kierowcy prezentuje najważniejsze do prowadzenia informacje, a wyświetlacz Intel HUD przedstawia je na rozszerzonym polu projekcji przed przednią szybą. Wystarczy spojrzeć przed siebie. Układ napędowy Astry Plug-in Hybrid oferuje moc 180 lub 225 koni. To kierowca decyduje, czy prowadzi w trybie spalinowym, łączonym czy też elektrycznym na dystansie do 60 km. Nowe reflektory pikselowe IntelliLux LED istotnie zwiększają widoczność podczas jazdy nocą dzięki łącznie aż 168 segmentom diod LED, które automatycznie dostosowują wiązkę światła do warunków na drodze, tak aby nie oślepiać innych kierowców. Pakiet IntelliDrive oferuje innowacyjne, działające półautonomiczne systemy wspomagające kierowcę, zaawansowany układ dostosowania prędkości jazdy i półautomatyczny układ zmiany pasa ruchu. System czterech kamer HD IntelliVision generuje obraz 360 stopni i wspiera kierowcę w bezpiecznym manewrowaniu, np. podczas parkowania. Zapraszamy wszystkich do salonu na prezentację nowego samochodu.